Cześć, witajcie, ja jestem Siejson, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale, kolejnym odcineczku newsów ze świata Grand Theft Auto sześć. I słuchajcie, dzisiaj sobie pogadamy o tym, że pewien były pracownik Rockstara uważa, że G T A sześć jest w pełni grywalne, a twórcy na chwilę obecną skupiają się na wykończeniu samej gry i usunięciu z niej jak największej ilości błędów, bo prawdopodobnie właśnie G T A sześć już jest na takim etapie testowania, a Rockstar skupia się właśnie na szlifowaniu samej produkcji. Tak przynajmniej uważa jeden z byłych pracowników studia, któremu, e, swego czasu, który swego czasu pracował właśnie nad G T A pięć oraz Red Dead Redemption dwa. Mowa tu o takim gościu, który nazywa się Mike York, bo to o niego chodzi konkretnie. On zajmował się właśnie animacjami dla Rockstara, a niedawno wziął udział właśnie w takim już niepublicznym, e, obecnie wywiadzie, m, ponieważ został sprywatyzowany na kanale Kiwi Talks, e, w serwisie YouTube. E, tam przekazał, że właśnie G T A sześć na premierę ma działać w trzydziestu klatkach na sekundę, o czym za chwilę sobie powiemy w dalszym etapie odcinka. E, oraz mówił o tym, że świat ma być bardzo podobny do tego, którego widzieliśmy w Wiedźminie. W czasie rozmowy spekulował również na temat obecnego stanu tej niezwykle wyczekiwanej produkcji, więc tutaj należy zaznaczyć, że premiera G T A sześć ma się odbyć pod koniec tego roku, a Rockstarowi tak naprawdę nie zostało za dużo czasu, a drugiego trailera jak nie było, tak nie ma. Więc nic dziwnego, że część fanów może spodziewać się opóźnienia gry, ale York uważa, że deweloperzy są bliski, blisko jej ukończenia. Cytując, prawdopodobnie wciąż wprowadzają nowe rzeczy tu i tam, albo dodają tych istniejących to i owo, ale zakładam, że gra jest prawdopodobnie grywalna, a wiele osób testuje ją od początku do końca. Prawdopodobnie jest mnóstwo błędów. Naprawiają je wszystkie i próbują znaleźć ich jak najwięcej przed premierą, ponieważ taka gra jak G T A pięć różni się troszeczkę od innych gier, więc nie powinno być zaskoczeniem, iż na obec-, na obecnym tej stanie gry przed premierą, bliskim ukończenia gry, większość czasu poświęca się na testowaniu, w szczególności jeżeli Rockstar rzeczywiście planuje wypuścić grę jeszcze w tym roku. W przypadku tak ogromnej produkcji wychwycenie wszystkich błędów wymaga bowiem sporej ilości czasu i fajnie by było, jakby choćby optymalizacja, chociaż to będzie na konsolę wypuszczana, tak liczę, że to będzie działało jak powinno. Szkoda, że w trzydziestu klatkach tak się spekuluje, ale to za chwilę, yy, i będą małe ilości błędów, gra będzie działała sprawnie, choćby na samą premierę było jak najlepiej. I mówiąc już tak, e, finalnie, bo jednak <laughs> sporo osób ostatnio czytam właśnie w komentarzach, dzięki za te komentarze w ogóle, e, pisze mi właśnie o premierze raczej w przyszłym roku niż w tym roku, e, to spekuluję, że lepiej by było zobaczyć, spekuluję, no też sam bym wolał zobaczyć grę ukończoną, e, w stu procentach niż taką niedokończoną, że samą grę zobaczymy najprawdopodobniej za rok, ale przynajmniej z mniejszą ilością błędów, co w summa summarum jest chyba dobrym newsem, mi się wydaje. Nie wiem, czy Jakie wy macie zdania na ten temat, jakby sekcja komentarzy zwłaszcza widzowie. A więc w tym momencie wróćmy sobie do tematu tych trzydziestu klatek na sekundę, o co z tym chodzi, ponieważ właśnie były pracownik Rockstara twierdzi, że gra ma być dobrze zoptymalizowana, lecz według niego nie na tyle dobrze, moc obliczeniowa konsol nie jest na tyle potężna, aby właśnie odpalić tą grę w sześćdziesięciu klatkach na PlayStation pięć oraz Xboxach Series. G T A sześć ma się ukazać już pod koniec tego roku, no tutaj z zakonem poprzedniego newsa może się to opóźni oczywiście, no ale z pewnością zaoferuje nam niesamowitą, a na pewno topową grafikę na chwilę obecną, chociaż tutaj no, nie będzie prezentować się aż tak dobrze jak na zwiastunie z grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ale z akra-, z atrakcyjnością wizualną na pewno nie będziemy mieli problemów, ponieważ będzie bardzo wysoka. Może w przyszłości zobaczymy jakieś next-genowe patche, które jeszcze troszeczkę poprawią, chociaż tutaj no to za bardzo wybiegamy w przyszłość, tak? No ale jak to może działać? Mówię też o Mike'u, o którym wcześniej wspominałem. Deweloper, który pracował przy takich produkcjach właśnie jak G T A pięć czy Red Deadzie, jest zdania takiego, że G T A sześć na premierę nie będzie osiągało sześćdziesięciu klatek na PlayStation pięć, Xboxie Series X, na Xboxie Series, Xbox Series S, tak, ten słabszy jest, no to tym bardziej nie. Tutaj cytując jego słowa, nie wiem, czy Rockstar będzie w stanie osiągnąć sześćdziesiąt F P S-ów w przypadku G T A sześć. Nie sądzę. Myślę, że będą celowali w trzydzieści klatek i to zablokowane trzydzieści klatek, co oznacza, że płynność nie spadnie poniżej tej wartości. Będą starali się tak zoptymalizować grę, aby nigdy nie spadła poniżej trzydziestu F P S-ów. Warto wspomnieć o tym, że G T A sześć wyjdzie najpierw na konsolę PlayStation pięć oraz Xboxa Series X S, a dopiero w późniejszym czasie na komputery osobiste. Nawet sam Mike tak twierdzi, że zagranie w sześćdziesięciu, choć troszkę zaniżył tą wartość, bo na P C tak gra się w stu dwudziestu, stu czterdziestu, a już nawet niektórzy mówią o dwustu czterdziestu klatkach na sekundę na komputerach osobistych, więc taką peł-, pełną wersję gry z mega płynną rozgrywką, no zobaczymy dopiero na P C. Taki żarcik, no ale w sumie prawdziwy, jakby nie było. E, mówię o takich klatkarzach tych topowych kart oczywiście, chociaż może być różnie, bo ostatnio te D L S S jak wychodzi, to to bardziej psuje optymalizację gier, bo twórcy się mniej starają, ale to jest chyba temat na inny odcineczek, dlaczego to tak słabo wygląda z tymi czasy. To powiedzmy, że zagramy w sześćdziesięciu i więcej klatkach dopiero na P C. No jakby nie patrzeć, tak samo było w przypadku Red Dead Redemption dwa, które wychodząc na PlayStation cztery, Xboxa, e, Xboxa One miało tylko i wyłącznie trzydzieści klatek, mm, a dopiero sześćdziesiąt zobaczyliśmy na P C-tach.
Nawet na chwilę obecną ta gra jest dość taka dość wymagająca i pokazuje pazur, chociaż bardzo ładnie wygląda. Osobiście teraz przechodzę, tak żeby kogoś interesowało, to na kanale seria z Red Deada, którą gdzieś tam przechodzę powoli. No więc Rockstar raczej będzie miał problem, żeby nawet inaczej, bo wiemy, że wyszły później konsole PlayStation pięć i Xbox Series i na nie nie trafiła łatka, która odblokuje mnożnik, mnożnik, czy odblokuje po prostu klatki na sekundę do sześćdziesięciu. Teraz pytanie, czy oni nie chcieli, czy będziemy mieli Red Dead Remaster, który nam to odblokuje, czy po prostu te konsole są nadal za słabe, aby uciągnąć Red Dead w sześćdziesięciu klatkach tych powiedzmy Full H D czy tam cztery K skalowanym. Ciężko jednoznacznie stwierdzić. Jak ktoś ma jakieś przypuszczenia, dlaczego tego nie zrobili, to chętnie poczytam w komentarzach. No ale tutaj wracając do tematu samego G T A sześć, to musimy pamiętać, że często deweloperzy decydują się, aby, aby dać graczom taką kwestię no, wyboru tego, czy chcemy na przykład lepszą jakość, czy lepszą wydajność. A nawet w G T A sześć, G T A pięć mieliśmy wersję tej next-genowej oczywiście, trzy tryby, które celowały w sześćdziesiąt klatek, sześćdziesiąt klatek z ray tracingiem albo lepszą rozdzielczość. Więc, więc według Jorka, Jorka tak się dość dziwnie to brzmi, w dniu premiery G T A sześć nie będzie w stanie uzyskać takiej płynności. No i tu znowu go cytując, nie sądzę, aby na podstawowych wersjach konsoli PlayStation pięć udało się uzyskać sześćdziesiąt klatek. Możliwe ewentualnie, aby PlayStation pięć Pro pokazało taką wydajność, choć też mi się nie wydaje. Bazując na moich doświadczeniach, z, tutaj zamierzają wyciągnąć z G T A sześć wszystko, co się da pod kątem graficznym i potem dopiero zoptymalizować ją pod kątem gry w sześćdziesięciu klatkach. Choć ponieważ będzie to dość trudne, może się wydarzyć taka sytuacja, iż gra na premierę, na premierę będzie działała tylko i wyłącznie w trzydziestu klatkach na sekundę. Kto wie, może tryb wydajności na PlayStation pięć będzie oferował czterdzieści pięć klatek. No tutaj zobaczymy. Jakakolwiek wartość większa dużo lepiej wygląda. No lecz miejmy świadomość tego, że ta konsola ma ograniczoną moc, a G T A sześć będzie przepiękną grą, przynajmniej taką mam nadzieję, i pokaże nam, jak gry powinny wyglądać. Choć obym się nie rozczarował. Warto zaznaczyć też, że to są takie wyłącznie przypuszczenia Majka, który od wielu lat już nie pracuje w Rockstarze i rzeczywistość może wyglądać troszeczkę inaczej, więc trzeba to traktować jako wypowiedzi, które teraz wam przytoczyłem, z delikatnym przymrużeniem oka i dalej czekając na drugi trailer. <laughs> No dobra, no ale co z tym drugim zwiastunem? Mamy coś więcej? No słuchajcie, jest taki insider, który twierdzi, że Rockstar ma się szykować do potwierdzenia paru informacji na temat premiery szóstej odsłony G T A sześć. G T A sześć to się mieć szóstej odsłony, oczywiście na G T A sześć, szóstej części G T A. <laughs> Przynajmniej tak twierdzi on, że za niedługo zobaczymy jakieś informacje. A dlaczego? Ponieważ szóstego lutego Take-Two Interactive przedstawi swoje wyniki finansowe za ostatni kwartał i wydawca gier serii Rockstara, serii Grand Theft Auto, Rockstar, będzie musiał zmierzyć się z pytaniami dotyczącymi G T A sześć. Tytuł ma zadebiutować na rynku jesienią dwa tysiące dwudziestego piątego, więc inwestorzy będą wymagać między innymi od Straussa Zelniaka konkretnych informacji na temat G T A sześć. A wypowiedź od Kurakashi, to jest taki insider znany z przedstawienia konkretnych i następnych potwier- i następnie potwierdzonych informacji przez wydawców, uważa, że Rockstar powinien w tym tygodniu podać nowe, szczegółowe informacje na temat premiery samej gry. Teraz cytując jego tweeta, biorąc pod uwagę wszystkie znaki, założę się, że Rockstar opublikuje w tym tygodniu nowe informacje o tym, kiedy planuje wydać G T A sześć. Inni wydawcy, inni wydawcy wreszcie będą mogli zacząć ogłaszać daty premiery swoich gier. Oh yeah. Nie jest to sarkazm, ponieważ branża czeka na ruch Rockstara i Take-Two, kiedy oni podadzą premierę G T A sześć, aby inne studia mogły oferować swoje gry w innych terminach niż będzie miało to miejsce, niż będzie miało miejsce debiut G T A sześć. No, taką samą sytuację mieliśmy w przypadku G T A pięć, że jednak te premiery były odsunięte o miesiąc, o dwa od tej premiery, te większe oczywiście premiery mm, gier, aby nie zaburzało to całego systemu wydawnictwa i nie zaniżało to sprzedaży innych gier, ponieważ no, inne studia też pracują, wydają to sporo pieniędzy i nie chciałyby tracić na tak samo dobrych grach, bo no, inne studia też robią dobre gry kosztem tego, że inna duża gra powstaje, tak? Chociaż no, G T A chyba będzie największą premierą ostatnich czasów, tak? Ostatnich lat. Zaraz po piątce i Red Deadzie. A jakie macie zdanie na ten temat? No ja mam takie, że na pewno tak będzie, nie? Że to będzie dobra gra, która się dobrze sprzeda, będzie dużo grywalna. Więc tylko czekać. No dobrze, więc ja wam dziękuję za ten odcineczek. Dzisiaj troszkę mniej newsów, ale też informacji jest troszkę mniej. Ja ciągle czekam na to, co powiedzą w najbliższym czasie, w najbliższym tygodniu, więc przyszły odcinek może być ciekawym odcineczkiem. To wiem, może nawet nam się uda zrealizować w czwartek po południu, czyli byście mieli go w piątek rano, czy rano w południe powiedzmy premierę. Choć zobaczymy, jak to wyjdzie. Ewentualnie za tydzień w poniedziałek wyemitujemy odcineczek, gdzie podsumujemy sobie to, co powiedzieli na konferencji Take-Two.
Więc ja wam dziękuję za uwagę, subskrybujcie kanał, być na bieżąco, Discord oraz inne social media są w opisie. E, sekcja komentarzy, komentarzy też jest wasza, aby tam pisać ciekawe komentarze. Dziękuję oczywiście każdemu, kto je komentuje, bo niektóre są bardzo wartościowe i bardzo fajnie się czyta. Także dzięki, że budujecie ze mną tą wspaniałą społeczność. Ja jestem Siejson i dziękuję wam za uwagę. Życzę wam miłego dnia, wieczora czy poranka, w zależności kiedy to oglądacie. Do następnego. Cześć.